Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Z tej strony Dawid. Dzisiaj zagramy sobie w SimCity, stworzymy nowe miasto. Mm, Tak więc zaczynajmy. Mm, może nie wiem, na przykład Big Forest. Duży las. Metropolis. Widzimy tu jednego użytkownika. Dobra, trzeba coś sobie... O, to jest nawet fajne. Patrzcie, dużo węgla, dużo ropy naftowej, dużo wody. Wiatr trochę chociaż słaby. Ale jak patrzę, to tu wiatr wszędzie jest taki słaby. No, dobra. Na tym regionie wszędzie wiatr jest na jeden. Dobra. Zajmiemy. Stworzymy coś przepięknego. Ho Hohenburg Shores. Później zmienimy nazwę, ale na razie będzie tak. Dobra. Jeśli masz zamiar postawić kasyno dla zamożnych, zadbaj o atrakcje dla zamożnych turystów. Porada do gry. Ciekawe są te porady do gry, naprawdę. Polecam wam. Dobra. Gdzie to by stworzyć? Najpierw to tak. Najpierw to zobaczę, w którą stronę wieje wiatr. W tą, okej. A węgiel, gdzie jest tak mniej więcej takie... Hmm. Ja nie wiem, co wam przypomina, ale mi nic. Ho, a ropa? Ropa też. Ropa tak. To jakieś takie wielkie dwa oczy widma. Dobra. Bez zbędnego przedłużania. O. Czyli wiatr wieje w stronę autostrady. Dobra. Na razie zaczniemy od może takiej drogi. Najtańsza. I puścimy, jakby to puścić tak. Tutaj tak, puścimy, o daleko tu. Tutaj tak na razie. Tutaj tak puścimy. Dobra. Tak, najpierw zadbamy o wodę. Wody, o, mamy pod dostatkiem. Ale może walniemy tak. Gdzie tu mamy najwięcej?
Tu mamy dużo. Dobra. Teraz tak, pompownia ścieków. Może tutaj. Żeby nie zatruwać wody, to w drugim końcu. I, no i zaczniemy od elektrowni też. To od razu taką jądrową elektrownię postawić. To było niezłe. Wiatr siedem kilometrów na godzinę. Dobra. A może jeszcze zrobimy tak, że tu puścimy sobie do końca. O. I tu na przykład walniemy elektrownię. Dodamy jeszcze jeden wiatraczek. Postawimy taki znak. I wiatrak postawimy, żeby było więcej prądu. Dobra. Mamy wyznaczyć strefę mieszkaniową. To na przykład niech będzie... Niech będzie sobie... Czekajcie, podzielę bardziej tą drogę, bo na razie tak zrobiłem. O, właśnie tak. Dobra, na razie wezmę tak. I tak strefę mieszkaniową na przykład tutaj damy. Przemysłową damy tutaj. I komercyjną damy tu. Jeszcze mieszkaniową damy tu. Dobra. Ale nasze miasto piękne. Co nie? Dobra. Może zrobimy więcej tych dróg. Mm, nie mogę przeciągnąć. Zasłania mi ta wieża ciśnień. Więc co zrobię? Usunę, bo mogę.
O! Ale u mnie się zrobiło mało simoleonów tysiąc jeden. Dobra. Co by tu dalej zrobić? O, mogę postawić ratusz. Więc postawmy go może... Tak. Mm. Tu jak go na środku postawić? Nie wiem. Dobra, tutaj. Wszyscy jak się ucieszyli. Zadowolili. Dobra, nazwiemy je może tak... Tak, nazwiemy... Czekajcie... Dobra, nie wiem, co, jak ją nazwać. Może tak... Baśniolandia. O, ale napisałem. Dobra. Baśniolandia niech będzie. Mogę postawić salon hazardu. Dobry pomysł. Dobra, na razie nie. Na razie zadbam o coś takiego bardziej pożytecznego. Dobra.
Was Ixabe Taba. Supple quadro
Jeśli osiągniemy dwa i pół tysiąca mieszkańców, osiągniemy status miasteczka. Będziemy mogli postawić ratusz. Zróbmy to. A no problem. Po dwa i pół czy pięć tysięcy? Dobra. Jeszcze walniemy tu przemysłową. Wiatr jest na pewno w tą stronę. Ta, na pewno. Dobra. Kryzys, jest więcej pracowników niż miejsc pracy. Utwórz strefy przemysłowe lub komercyjne. To dajmy jeszcze tutaj za mało producentów towarów. Utwórz strefy przemysłowe wysuwające towary. Tutaj wziąłem. Zaraz na pewno mi się weźmie. Chociaż spowolnię troszkę, bo to za szybko leci. Podzielimy tą drogę.
Dobra. No i ładnie. Coś na początek zawsze jest. Jeszcze zróbmy tutaj mieszkalną strefę. Zróbmy też troszkę komercyjnej, żeby były miejsca pracy. Hmm, a może zróbmy tak, to usuńmy na przykład z tą. E, usuńmy to. O. Nie, usunę też. Ojć. Co ja tu robię? O, dobra. Robimy to tak, to tak. O. Dobra. Niech się mi wprowadzają. My co możemy zrobić? A podniosę im podatki, a co? Niech płacą. Do dziesięciu procent. Utrzymuję cenę co najmniej siedemdziesiąt procent. Dom burmistrza. Miej tylu mieszkańców, dziesięć tysięcy. O, szkoły. Brak szkół. A droga szesnaście tysięcy. Parki. A zróbmy im park. Może jakiś sportowy i na przykład... Dobra, to wygląda fajnie. Zróbmy może tak jeden tu, jeden tu, jeden tu. A co? Jeszcze zróbmy jakiś skwer. A nie, to jest dla zamożnych, to nie, dla średnio zamożnych. Jakiś skwer. Falisty chodnik między drzewami. No, tutaj zróbmy i tutaj zróbmy.
Za mało producentów towarów. Stwórz strefę przemysłową wysyłające towary do sklepów. Kurczę, nie narzekajcie mi tutaj. Może zróbmy tak. O. Dobra, zróbmy dotąd. Jeszcze może dajmy na tym przemysłową strefę. Okej. Jakoś to by fajnie połączył to to z tą. Dobra, połączmy to tak. Drogie są te aleje. Zrobiłbym taką, ale jak mam płacić dziesięć, a na przykład za tą zapłacę dwa, albo trochę droższa to cztery, to wolę wziąć taką tańszą, no. Mniej to zawsze mnie kosztuje. Mm, dobra, mogę ulepszyć ratusz. Oh yeah. Zobaczmy mapę szczęścia. O, wszyscy szczęśliwi. A ci co? Gęstość. Gęstość, że mała. Hmm. Sorry. A jakie mamy zadowolenie? Poparcie. Zbyt wiele urazków. Wyprowadzamy się stąd. Przydałyby się, denerwuje nas brak prądu. Brak prądu? Zaraz to zobaczę. Nie, ogólnie osiem nadwyżki. Nie wygląda, żeby było mało. Dobra. Co by tu zrobić? Co ja tu jeszcze mówiłem? Że urazki są, tak? Ludzie umierają, to koszmar. Kurczę, by trzeba wziąć jakiś szpital, zdrowie czy coś. O, klinika dwadzieścia tysięcy. No dobra, bym zrobił to. Tą klinikę. Tylko gdzie by to ją zrobić? Może tutaj. Tutaj zrobię, a co?
Dobra. Czekajcie. Wezmę znak walny, tak. Stanowisko karetki. Karetki reagują na wypadki w całym mieście. Dodaję stanowisko karetki, aby następna karetka skróciła czas reakcji kliniki. To by było dobre, jedną byśmy taką dali. Skrzydło sal dla pacjentów. Zapewniają więcej łóżek dla simów, co pozwala leczyć więcej pacjentów naraz. Dobra, i to też takie jedno dajmy. Dobra, tutaj niech będzie. <laughs> Dom Bagińskich. Opowiem wam taką, taką fajną informację. Fajna, nie fajna, że moja była wychowawczyni też miała na imię Bagińska. O, o nie. O, fajnie, ja, jadą. Jeszcze tego by zabrali. Zabierzcie go. Tutaj. Karetkę potrzeba na ulicę. No, do domu Fettingów. Raz. Potrzeba więcej turystów. Okej, więc co by tu zrobić, żeby było więcej turystów? Co to mi klika? Zostań mistrzem kopalnictwa, zostań magnatem naftowym. Hmm, jednego i drugiego mamy dużo szerzej. O, kultura. Hmm, nie można nic. Co potrzeba do tego? Wydział turystyki w regionie. Stadiony. Hmm, o, kościół. Dom kultu. Meczet, kościół. Nowoczesna świątynia. Świątynia. Hmm, może dajmy tak. Kościół. I tak tutaj na skraju walniemy. O, zadowoleni wszyscy. Wow, kościół. Dobra. Kryzys bezrobocia. Więcej na przykład tych damy tutaj komercyjną.
Dobra. Wiecie co? Ogarnę może ropę naftową. Tylko tak. Mm, tak, potrzebny mi na pewno skład handlowy. Walniemy go przy wyjeździe. Albo tutaj. Gdzie go? Dobra, przy wyjeździe go zrobimy. To najbliżej będzie tam można by było wyjeżdżać. I tak, mamy ropę naftową, czyli olej naftowy. Tak, naftowy to jest surowy. I mamy węgiel, węgiel mamy. Rudy niestety nie mamy. Okej. Może zróbmy tą ropę naftową. O, nie mogę. A węgiel? Węgiel mogę, kopalnię węgla. Dobra, gdzie był węgiel? Tu i tu. Hm, na środku akurat ratusza. Hmm, dobra. Może tą ropę naftową ogarnę. Za mało simoleonów. No wiem, wiem. Kurczę, musiał to zburzyć. Dobra. Trudno się mówi. Sorry. Dobra. Gdzie to? E, tutaj jeszcze muszę zburzyć te dwie uliczki. Trudno się mówi. O. Dobra. Damy gdzieś tutaj. Jak będziemy mieli więcej pieniążków. No co tu się dzieje? Za mało producentów towarów. Firmy usługowo-handlowe otrzymują za mało towarów. Utwórz strefę przemysłową wysyłającą towary do sklepów. Kurczę, co to jest? Przemysłowo wysyłająca towary do sklepów? To co, jeszcze więcej przemysłowej trzeba zrobić? Kurczę, nie rozumiem. Dobra, to zróbmy jeszcze tutaj w takim razie. W takim razie zróbmy tutaj. Muszę niestety usunąć tutaj, bo będę musiał postawić. Dobra. Za to zróbmy tutaj, żeby mieli gdzie się podziać. Zbyt ostry kąt? Dlaczego? A, odtąd. Dobra. Tak, tak. Przydzielmy im tu tak. Jeszcze jedno? Dobra, jeszcze jedno zrobimy. O, i tutaj.
Okej. Dajemy tak tutaj mieszkaniową, tu też. Tutaj dajemy komercyjną. Tutaj też mieszkaniowe, o. O, jeszcze tutaj nie ma mieszkaniowej. Dobra. Mniej więcej ładnie jest. Dobrze sprawuje się, wody jest wystarczająco, tak. Ścieki. Oczyszczane zero procent. Dlaczego tak? No, dobra. I prąd? Prąd też dobrze obsługuje nam. Dobra. Dobra, to postawmy tą. Skład handlowy mamy, to postawmy szyb naftowy. Dobra, gdzie tu mamy najwięcej? trzy, osiem. Dobra, tu mamy mniej więcej najwięcej. Hmm. Szkoda, że są trochę za niezadowoleni. Dobra. Tak, zróbmy znak. Walniemy też garaże. Dobra. O, nie mam simolonów. Dobra. A skład handlowy weźmiemy na eksport, żeby nam wysyłali. I dobudujemy jeszcze ciężarówki. Weźmiemy jeszcze znak. Ciężarówki, żeby mogły wywozić. Dobra, i wiecie co? Na tej chwili zakończymy nasz pierwszy odcinek z naszej nowej serii, jaką jest SimCity. Wow. Dobra, no to hejos.